I lecimy, kochani. Kolejny film, co mi tu spadło. Stawiam na pracę. Aż jesteście znudzeni tym, czegoś nie zauważacie lub nie chcecie przyjąć takiej pracy, jaka jest Wam oferowana, tak? Lub jest to coś, co lub jesteście aż wręcz, no czegoś nie dostrzegacie odnośnie tej pracy. Praca, czy ją znajdę? Tak, praca. Praca, ogólnie praca, natomiast bardziej czy ją znajdę, tak? Czy będzie taka, jakiej potrzebuję, taka, w jakiej będę czuł się dobrze, tak? Czy będzie spełniała moje oczekiwania. Lecimy. 1, 2, 3 i tutaj zrobimy na tak lub nie, bo to jest chyba najlepsze, chyba że wyjdą jakieś energie, które będą Państwu potrzebne. Praca, czy ją znajdę, czy spełni moje oczekiwania. Tak, jedyneczka. Powiem tak. Jak najbardziej tak, ale pytanie, jesteście tak jakby, jest umiarkowanie. Mamy dwójkę kielichów, czyli tak osobą, jedyną osobą, która Wam się nie spodoba, będzie osoba zarządzająca. Ale macie szansę na pracę swoich marzeń, macie szansę na pracę, gdzie będziecie czuli się dobrze. Mało tego, osoba będzie z wierzchu chłodna, bardzo zimna, nie spodoba Wam się, ale tak naprawdę da Wam bardzo fajne podłoże i ja bym powiedziała, że przy tej osobie możecie sięgnąć po wiele, tylko musicie to zauważyć, bo tu się pokazuje, że jedynka nie chce zauważyć czegoś. Natomiast tak praca idzie i jeżeli bym miała powiedzieć, to do 7 tygodni, do 7 tygodni, do 7 miesięcy niestety, moi drodzy, bo tak się pokazuje tutaj, ale myślę, że w drugim miesiącu, w drugim tygodniu, w drugim miesiącu dostaniecie propozycję, z której warto skorzystać, a do 7 miesięcy będziecie zbierać owoce i to takie zadowalające, bo tutaj jest tak umiarkowanie, czyli jest bardzo fajna, jest wyważona ta praca, jest dwójeczka kielichów, czyli coś, co będziecie chciały robić, coś, co Wam się spodoba, tak, w tej pracy. A jednocześnie ta osoba, tak jakby osoba, która Was zatrudni, osoba, która da Wam tak naprawdę ten angaż, będziecie mieli, moi drodzy, ona będzie chłodna, ona będzie rzeczowa, ale ona Was nie będzie w żaden sposób ograniczać, bo będzie to osoba bardzo mądra. Mało tego, osoba, nawet bym powiedziała, że da Wam tak jakby, da Wam szansę na złożenie bardzo dobrego podłoża, na tworzenie, czyli na wykazanie się w pełnej krasie w tym, co potraficie robić, ale myślę, że tutaj zadowolenie będzie i praca, bym powiedziała, że największe szanse tak naprawdę do znalezienia dobrej pracy macie na przestrzeni 2 miesięcy, 2 tygodnie, to są, wiecie, dwójeczka, to jest 2 dni, 2 tygodnie, 2 miesiące, nie sądzę, żeby było dalej, bo to blitka, więc tak to, kochani, widzę. Dwójeczka. Czy znajdę pracę? <clears throat> Tutaj pokazuje się tak, do 8 tygodni będziecie mieli wiadomości i to słoneczne wiadomości, będziecie pracować u mężczyzny. U mężczyzny lub mężczyzna będzie osobą zarządzającą, bym tak powiedziała, albo główną osobą, która ma coś do powiedzenia. Tam, gdzie zgłosiłyście już o jakieś 2 miesiące temu, nawet CV, które gdzieś tam jest złożone ponad 2 miesiące temu, gdzie zapomnieliście już o tym, to tutaj pokazują się wiadomości, słoneczne wiadomości. Tak podpisujecie, znajdziecie pracę, bo pokazuje mi się podpis, czyli spisywanie siebie w pracy, moi drodzy. Tak to widzę dwójeczkę. Lecimy trójkę. Tak, jak najbardziej tak, do 6 tygodni odniesiecie zwycięstwo, ale jest coś w Was, czyli w energii Waszej, tak jakby nie zatajajcie informacji, kochani, nie zatajajcie informacji, bo się, jeżeli zataicie jakąś informację, jeżeli macie czy na bakier z czymś, czy cokolwiek gdzieś tam się wydarzyło w Państwa życiu, powiedzcie od razu, odkryjcie tajemnicę, bo jeżeli nie odkryjecie tajemnicy, to czeka Was wielki problem tutaj przy pracy. Natomiast zobaczmy jeszcze tutaj dalej decyzyjność. Nie, no wydaje mi się, że i radość, i świętowanie, powiem tak, super. Super, bo tu jest tak, szóstka, tak, jak najbardziej tak, tutaj będzie, ale trzeba będzie podjąć bardzo szybką decyzję, bardzo szybką decyzję. Tutaj czasami jest tak, że decydujecie się na założenie czegoś swojego, czyli tak jakby tutaj jest też działanie na swoją, tak, czyli na swoją modłę, czyli mamy tutaj działalności swoje własne, tak, czyli działalność handlową, otwarcie, ale powiem tak, tu gdzie traficie do pracy, tu gdzie ją znajdziecie, tu gdzie zostaniecie wybrani, wy jako wy odniesiecie, tu jest wielka radość, tu będzie szybka decyzja, na coś się zdecydujecie i z tego tytułu będziecie zadowoleni, bo tu się pokazuje, że do 9 tygodni, do 9 miesięcy jesteście bardzo zadowoleni, moi drodzy. Tutaj może być nawet zmiana pracy, bo to się bardziej pokazuje jako zmiana, jako przejście, bo to jest tak jakby szukam, szukałem i już nie mogę i tak jakby nie mogę, nie mam siły przebicia, czyli zbijam się, a tu nagle jest takie wow, bo to są tak jakby z przeszłości wiadomości, z przeszłości przychodzą odnośnie pracy i tą pracę dostajecie, mało tego, jesteście bardzo zadowoleni z tej pracy na przestrzeni do 9 miesięcy, jesteście bardzo zadowoleni, że pracujecie, że w tej pracy jesteście, kochani, także tak to widzę i powodzenia, niech tak się dzieje. Pozdrawiam serdecznie.